Siema, znowu mnie przyłapaliście na posiłku. Słuchajcie, fit posiłek, oczywiście dzisiaj pomidorki, e, indyczek, poliwki i oczywiście dopijamy e, Synton Six, żeby proteiny się zgadzały. E, dzisiaj wybieramy się do Wejherowa, na której startować będzie Stifler, który mówi tak samo szybko jak ja, albo i szybciej. Chłop, którego znacie z różnych e, ciekawych produkcji e, w telewizji M T V i nie tylko. E, duży challenge, mieliśmy duży challenge, osiem tygodni na zrobienie mega formy. Czy ona będzie mega? Okaże się, zobaczycie dzisiaj, widzieliście ją w ostatnim odcinku w zawodów w Sopocie i myślę, że wielu z Was się zaskoczyło i to pozytywnie. W osiem tygodni zrobiliśmy naprawdę mega, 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 mega progres. No i teraz ten progres będzie zwieńczony zawodami P C A Baltic Cup, które odbędą się, jak już wspomniałem, w Wejherowie. Zapraszam Was bardzo serdecznie i lecimy w trasę. Słuchajcie, to jest taki znak od opactwa, że yy, McDonald's zamknięty, wyobraźcie sobie, widzicie jakiego zamkniętego McDonalda? To jest po prostu niemożliwe, teraz wszyscy będą szczupli, wyrzeźbieni i już mi się kostka na brzuchu zrobiła od tego zamkniętego McDonalda. Nie, żebym tam miał w planie coś jeść, absolutnie, chciałem tylko siku. No, chciałem tylko siku. Eee, znajdziemy coś zdrowego po drodze, na pewno się uda, a póki co lecimy dalej w trasę. Nie ukrywam, zostało nam jakieś e, trzysta kilometrów. Niedawno dowiedziałem się, że e, rezerwacja naszego hotelu jest odwołana, co jest wielką tragedią, bo teraz praktycznie nad morzem nie ma gdzie wynająć apartamentu, także cały czas będę starał się coś znaleźć. Podam wam później nazwę firmy, która wystrychnęła nas na dudka, bo zabukowaliśmy sobie apartament i okazało się, że jest odwołany dzisiaj. A wczoraj dostałem wiadomość potwierdzającą, która mówiła: zapraszamy po klucze, panie, będzie pięknie, będzie ładnie, będzie pogoda, a w, dzisiaj dostałem wiadomość: Gorulo, wracaj do gór. To znowu ty, mówiłem ci, żebyś nie nagrywała takich scen. Mam być nieskazitelny, w internecie mam być nieskazitelny, czy mam dietę non stop. Jestem fit celebryta i chuj. Teraz już wyszło, wypełzło. Będę musiał pokazywać, jak robię redukcję. Oczywiście naturalnie. Kurde. Zastanawiać się, jak wygląda taki zestaw żywieniowy. Makro oczywiście pełni policzone, bo mam kalkulator w głowie. Nie używam żadnych MyFitnessPalów, innych badziewi. Tu jest tyle protein, ile mi trzeba, tyle węglowodanów, ile mi trzeba. A tutaj jeszcze są tłuszcze, tyle, ile mi trzeba. Oczywiście wszystko policzone profesjonalnie. Liga Pro rządzi się swoimi prawami. Tak jak pro trener znam swoje, swoje makroskładniki perfekcyjne i żukiem, żu, żukiem, żukiem, rzutem oka mogę stwierdzić dokładnie, ile mi potrzeba, a potrzeba mi to wszystko.
A to jest Adam Janowiec, mój podopieczny, który jest perfekcjonistą. Oczywiście złamał dzisiaj dietę. Adaś, co to za omlet? Co te maliny tu robią? Kurwa, ja ci, ja ci powiedziałem, że ty nie możesz jeść malin.
Chciałem tylko e, powiedzieć, że małe ustępstwo od diety mi się czasami należy i e, kilka gram malin e, powiedziałeś, że nie zaszkodzi, więc ja jestem w szoku, co ty teraz w ogóle do mnie teraz powiedziałeś.
Maliny są niedopuszczalne w tym momencie, słuchaj. Niedopuszczalne i masz pstryczek w ucho za to. Kara będzie. Dzisiaj cardio, godzina cardio, a ja biorę się za moją fit sałatkę. Słuchajcie, dojechaliśmy do Wejherowa, właściwie jakiejś wioski pod Wejherowem. Ja będę mieszkał tutaj. Okazało się, że daleko Stiflera szukać nie musiałem. Pierwsza impreza, tam gdzie mieszka Agnieszka, która już dawno tam nie mieszka. Idzie kurwa z daleka, palony, mimo że jest ciemno, jak w dupie. Na padającej baterii udało się go złapać. Udało się go złapać. No gdzie bym mógł iść inaczej? Na imprezie oczywiście. Wiksiarz, Wiksa Gaz Mielonka.
Takie luźne.
Ale wiele wybrane, tak?
No.
Te są spoko.
Te od Namcio, ale one są takie za małe trochę, nie? Jakoś tutaj.
No.
I gościu mi uszył jeszcze takie, nie?
No to jest <laughs> No kurwa, jak Floyd Mayweather, kurwa, Gypsy King. <laughs> Teraz się dzieje bardzo ważna sprawa, a właściwie dobór garderoby. Jutrzejszy występ musimy sędziów oszołomić, ukryć skrupulatnie to szesnaście, dziewiętnaście cztery centymetrów chyba, nie? <laughs> Jakieś tabletki z tych, które zaczął wpierdalać, wiecie, na jakiś tam porost penisa, na smak nasienia próbowałeś?
<laughs> Wiadomo.
<laughs> Prosto do buzi, nie wiem, nie, nie próbowałem. Ale ta Pepsi Cola może być fajnie, Coca-Cola, bo Pepsi Cola zgłosi się na jakiś sponsoring. Dawaj, przymierzamy, zobaczymy. Ta forma dzisiaj nie zobaczycie pełni, pełni zobaczycie dopiero jutro. Także póki co, poczekajcie sobie chwilę, jak będziecie grzeczni, to wam pokażę, jak nie, no to musicie poczekać do jutra.
Od jutra kończę z semi-wegetarianizmem, czyli od trzech lat nie jem ssaków. I jutro wpierdolę takiego zajebistego burgera.
No i właśnie w tym momencie zrujnowałeś życie wielu nastolatek w Polsce, które wpierdalają jajka, ryby i <laughs> myślą, że krówki są biedne. Dobra, czekajcie na jutro, to by było na tyle. Zgaś kamerę, proszę. No i dotarli, słuchajcie, dzień pierwszy, dzisiejsze zawody odbędą się za dokładnie dwie godziny i mamy numer dwadzieścia siedem, czyli szczęśliwy numer Stiflera.
Mój numer.
E, po prostu los jest nam, już nam sprzyja od samego początku.
Dzisiaj jest dwudziesty siódmy.
Jest dwudziesty siódmy.
I w ogóle spałem apartament też numer dwadzieścia siedem, nie?
Słuchajcie, jest po apartamencie dwudziestym siódmym, numer dwadzieścia siedem. Musi być szczęśliwy dzień. Idziemy teraz obczaić scenę, wam zdamy relację, zobaczycie, jak wygląda to przedsięwzięcie, które nazywa się P C A Poland Baltic Cup. Słuchajcie, obczajamy teren. Zdradzam was teraz, wam teraz kulisy tego, jak to wszystko wygląda, scena, backstage. Oczywiście przymiarka, dogrywamy wszystkie elementy takie, jaki rodzaj brązowienia będziemy używać podczas tych zawodów. Grunt, Całkiem solidny, absolutnie nie grząski, także dzisiaj na scenie będziemy czuć się pewni z całym naszym teamem. Naprawdę bardzo fajne wydarzenie na w najwyższym poziomie. Zawsze federacja P C A organizuje te zawody z rozmachem w amfiteatrze, a nie tam w jakiejś kanciapie, w remizie i tak dalej. Naprawdę jest dobrze, jest dobrze, ale wiecie co, mam zjazd energii, chyba muszę przywalić Endorasza, <laughs> bo ten dzień będzie naprawdę na pełnej piździe. Endorasza wypiłeś? No, to będziemy musieli dzisiaj specjalnie przed sceną nafaszerować się specjalnymi stymulantami, żeby zrobić show. A teraz e, nasz sekret. Jakbyście nie widzieli, focus, na, focus on this, focus on this shit. Z tego jest prawdziwa pompa. Dobra, mega pośpiech. Okazało się, że mamy e, trzydzieści minut, właściwie piętnaście minut do wyjścia.
piętnaście.
Niespodziewane w ogóle.
Medal jest, forma życia jest. Karol Stuglik, najlepszy trener w Polsce.
Słuchajcie, oficjalnie kończymy sezon. Mamy medal, obiecaliśmy medal, <laughs> mamy medal. E, I tak to się robi, a ty, Stiflerku, mój kochany, w nagrodę masz batonik Optimum Nutrition. Możesz podładować pierwsze ładowanko po zawodach.
O. Ja.
E, nie powiem wam, że mega, mega zajebista zabawa. Naprawdę kupa fajnych chwil, e, ale lecimy dalej. W, mamy parę planów na przyszłość, które zdradzimy wam, ale musicie oczywiście oglądać mój kanał, śledzić Stiflera e, i wtedy dowiecie się co więcej. E, dzisiejsze zawody to nie tylko Stifler, to również Wiktoria, to również Walter, którzy, osoby, które jakby stawiają swoje pierwsze kroki na deskach sceny.
I naprawdę widzę, jak ludzkie marzenia się spełniają i to jest zajebiste. Wiadomo, trzeba to wszystko krok po kroku.
Moje marzenie też się spełniło.
No, Stiflera marzenie się spełniło, zobaczcie, numer dwadzieścia siedem, e, jego szczęśliwa cyfra.
Tylko. Chodzi mi o batona.
No, to chodzi o batona.
Batona potrzebuję. <laughs>
System rozwalony. Dobra, słuchajcie, dzięki za dzisiaj. E, może zobaczymy się jeszcze na krótkim podsumowaniu w moim pięknym apartamencie, który umiejscowiony jest wśród puszczy, kurwa, e, nadmorskiej i obok jest knajpa, w której gra się bardzo głośno disco polo. <laughs> Może wskoczymy na jakieś tańce, co?
Mhm.
<laughs> Dobra, do zobaczenia. No słuchajcie, przyszło się pożegnać z Pomorzem. E, oczywiście pożegnalna pizza, bo jakby to mogło być inaczej, w Prima Piatto reklamowałem już ostatnio. Jest bomba, jest bellissima i w ogóle jest najlepsza. E, wybaczycie mi, ale no, muszę się posilić po tak stresującym weekendzie, bo nerwów było dużo, do roboty było dużo, e, ale słuchajcie, wybrnęliśmy naprawdę z, w świetnym stylu. E, kilka debiutów zaliczonych w bardzo dobrym stylu. E, zawody P C A Baltic Cup uważam za udane. No i oczywiście lecimy z dalszymi wyzwaniami, bo tego jest naprawdę cała masa. Praca trenerska się rozwija i to bardzo mocno. Ja nie wiem, czy się może rozwijać jeszcze bardziej, już nie jestem w stanie za bardzo przyjąć więcej osób. E, no, także pracujemy na całego. E, oczywiście przygotowuję kolejne niespodzianki dla Was na najbliższy czas. Słuchajcie, wiecie co, i ten, to mi tak ładnie pachnie, te kapary, te, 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 a to wszystko w ogóle mi tak pachnie, że w ogóle... Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej, yo!